Dzień dobry, witam w 12. odcinku serii o papierach sprzętowych. Dzisiaj przedstawiam zestaw słuchawkowo-mikrofonowy, czyli tak zwane słuchawki z mikrofonem. Są one w posiadaniu na wypożyczeniu u innej osoby. Ja mam jeszcze do tego pudełko, więc przedstawiam teraz tylko papiery. Jest to Unitra Tonsil, słuchawki z mikrofonem, zestaw słuchawkowo-mikrofonowy Sd-505-M. Tutaj mamy schemat słuchawek, wtyków, czyli prawa, lewa słuchawka, mikrofon. I tak, tutaj jest akurat w tym przypadku jack duży i DIN. Następnie jest tu opis danych technicznych. Mamy tutaj słuchawki same i mikrofon. Tutaj jest instrukcja i karta gwarancyjna znaczy. Zaznaczam, że nie było już żadnych napraw do tej pory i na gwarancji, i po. Tutaj widać data produkcji, zarazem sprzedaży. 1989 rok, kwiecień 19. I tutaj bogata treść tego produktu. No i taki krótki odcinek ze sprzętów audio.